Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina 12 wybiła, mamy poniedziałek, witam wszystkich w nowym tygodniu, 29 dzień września. Rozpoczyna nowy tydzień, końcówkę miesiąca, więc zamykanie świecy tygodniowej, zamykanie świecy miesięcznej, to jest bardzo ważne w kontekście ewentualnego markowania, wyciągania ceny, wszelkiego rodzaju zmyłek, czy też markowania ceny. Pokażę to wszystko, jak może wyglądać. Dajcie znać proszę, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Proszę o potwierdzenie na czacie. Pamiętajcie, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też to rekomendacje inwestycyjne. Jest to moje prywatne zdanie na temat sytuacji aktualnej, sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Należy o tym pamiętać i być tego świadomym, że inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem, także proszę o tym pamiętać. Przechodzimy, słuchajcie, już do walut. Może zaczniemy, moi drodzy, od walut i zakończymy, jak Wojtek proponuje, że gaz. Może być, Wojtku, oczywiście nadgaz, jak najbardziej, tylko po kolei, dobrze? Więc najpierw zaczynamy od tego, co ważne, a na walutach się dzieje. Dzieje się, moi drodzy, tutaj pięknie FTS zadziała. Pokazywałem w zeszłym tygodniu małe i duże FI 61, 161, więc tutaj piękna reakcja. Wychodzimy i to jest jeden właśnie z tych przykładów, że mamy od poziomu do poziomu. Proszę zobaczyć, odbicie było od 61 do poziomu 61. W tym momencie bardzo ciekawe wsparcie, mało techniczne, bo nie jest na poziomie idealnie na FIBO. Natomiast zobaczcie jedną rzecz, jak pomierzymy sobie i sprawdzimy punkt odniesienia po lewej stronie, to widzimy, że dokładnie na tych poziomach tutaj funt do jena reagował. To jest pierwsza połowa tego miesiąca, 11, potem 17, potem ten dolny cień w godzinach wieczornych, potem znowu były testy tego poziomu 199,63 i w tym momencie, w tym obszarze, wczoraj nawet mówiłem na niedzielnej odprawie, są takie pojęcia bardzo ważne, jako obszary Fibonacciego, czy po prostu obszary cenowe, które wynikają z pewnych mierzeń, prawda? One stanowią bardzo często już nie punkty, a takie miejsca zwrotne, obszary zwrotne, jak sama nazwa mówi. No i w takim obszarze jesteśmy na funcie do jena. Technicznie wygląda bardzo ciekawie na ewentualne jakieś odbicie. Tutaj pamiętajmy, że jeszcze na 4-godzinówce Wam pokażę, że to odbicie tutaj z tego poziomu, ono może być jedynie chwilowe. Dlaczego? Dlatego, że jak spojrzymy na 4-godzinówkę i dodamy ruch mierzony, to powinniśmy mieć z tyłu głowy możliwy taki układ no, wyższego rzędu, prawda? No bo to jest, proszę zobaczyć, głowa z ramionami, czyli te lewe ramiona widoczne dokładnie ósmego, głowa na szczycie i prawe ramię na FIBO, prawda? To mówiłem w zeszłym tygodniu. No i w tym momencie zobaczcie dodatkową ekspansję, czyli fala A, fala B i fala C. Momencik. Mamy FIBO, tak jest. O to chodzi. FS100, ruch mierzony, zasięg 198,39. Tak jak mówię, na razie tutaj informuję o tym, bo jeżeli te poziomy, o których powiedziałem przed chwilą, by zostały wybite, czyli ta strefa między 199,60, 55, no to wtedy kolejny scenariusz to jest właśnie ten zygzak A, B, C, prawda? I równość fal wypada niżej, 198,39. Zobaczmy na Bitcoinie, bo tutaj widzę, że podbiliśmy, to no pięknie wybroniliśmy, prawda? No FIBO wybroniło Bitcoina na dywergencji. Za bardzo, powiem wam szczerze, tego poziomu nie czułem, nawet wczoraj na niedzielnej odprawie o tym mówiłem, że ten popyt był tutaj co prawda malejący, prawda, ale on się budował, on się dopiero budował, w tym momencie zaczyna to przyspieszać. Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, bo jak dodamy POFA, czyli pomiar ostatniej fali na Bitcoinie, to zobaczcie, z czym rynek walczy. I znowu przykład od poziomu do poziomu. Pamiętamy, dołek był na 161. Odbicie poszło od FIBO od 161 do jakiego poziomu? Do 61, więc znowu jest ta kombinacja małe fi, duże fi, duże, małe. No w tym wypadku od dużego do małego. Bardzo ciekawy moment na 112, bo jeżeli ten poziom nie zostanie wybroniony, on jest oczywiście oporem, więc kolor czerwony, jeżeli ten poziom nie zostanie wybroniony, rynek, znaczy rynek gdzieś tam zacznie odbijać od tego miejsca, duża szansa, że idziemy na nowe dołki, prawda, nawet poniżej 109 tysięcy. Natomiast pamiętajmy jeszcze o jednym, bo tak naprawdę to, co widzimy na Bitcoinie, może być pierwszą częścią układu, czy to już budującej się formacji, na odbicie BC, ewentualnie punkt D, troszeczkę wyżej, okolice nawet 113, prawda, więc i układ harmoniczny i ten poziom 61 na Bitcoinie technicznie bardzo, bardzo ważny poziom. No dobra, przechodzimy dalej, zobaczmy złoto. Na złocie widzę, pierwsza podaż się zaczyna pojawiać. Tutaj mówiliśmy ostatnio o tych mierzeniach zewnętrznych. Przypomnijmy sobie, pierwsza podaż, właściwie pierwsza dywergencja, tak? Bo tak naprawdę widzimy, że tutaj jest ten rodzaj dywergencji mało popularny, czyli dywergencja stała, prawda? Że wartości na wolumenie, na obrotach, zobaczcie, na wolumenie skumulowanym one są stałe.
Natomiast rynek mimo wszystko gdzieś tam wyciska i idzie do góry, tak? 161. Tutaj mamy 161, 3836. No jest poziom ciekawy. Mamy Deep Craba, to jest formacja też bardzo istotna, czyli jak sama nazwa mówi, deep głęboki, punkt B na 8,8, często sięga właśnie tego ostatniego mierzenia najgłębszego, ale punkt D, decyzyjny, najważniejszy, 161, to jest ten poziom 3836. Na tej dywergencji, jeżeli by się to utrzymało, to jak najbardziej ten poziom 161 na złocie będzie mnie interesował no, na dzień dzisiejszy, ale również na ten tydzień, bo oczywiście może być scenariusz tego typu, że dochodzimy, odbijamy i testujemy i potem znowu dywergencja się pojawi, prawda, na teście, na tak zwanym podwójnym teście poziomu FIBO. No dobrze to wygląda, powiem wam, dużo okazji, fajnych okazji, bo i ten Bitcoin z rana wystrzelił i tutaj na surowcach się buduje bardziej złoto, na silver tutaj no też rodzaj dywergencji, ale nic poza tym, więc pamiętajmy, że no w tym momencie musi się setup zbudować. Nie widać tego mierzenia i tego scenariusza z tym poziomem FIBO na srebrze, na złocie doskonale widać, bo tam jest i układ harmoniczny, a na srebrze, zobaczcie, mamy jedynie informację o tym, że ta dywergencja stała się pojawia, technicznie jest troszeczkę za mało. No dobrze, przechodzimy rynek KK, zobaczmy ropę, zobaczmy ten gaz ziemny. Tutaj mówiliśmy, moi drodzy, o tych poziomach bardzo ważnych, ja pokazywałem tutaj ten dołek, to jest dołek z no, klasyka gatunku, z Poka, prawda, czy pomimo tej ostatniej korekty zielonej, tutaj ją w tym momencie przypominam, 161 FIBO, mówiłem, że cena może dojść i zareagować, no i co mamy właśnie? Ten scenariusz się wypełnia. Dochodzimy do 7370, odbijamy, retestujemy, czyli to jest to, co się bardzo często pojawia. Pierwszy dołek i ponowny test poziomu FIBO, a poziom FIBO stoi, prawda, 161. Idziemy wyżej. Tutaj mocnym oporem jest ZZB, są pewnego rodzaju takie setupy oparte na schodach cenowych, prawda, czyli od dołka, od FIBO odbijamy, idziemy do wcześniejszego dołka i ten dołek, już wam przypominam, to był dołek z 9 czerwca, nie czerwca, tylko września. I on może być przetestowany, łapiemy schody cenowe, ewentualnie taką konsolkę, prawda, czy taki trend boczny od dolnej zielonej do górnej czerwonej. No, podejrzewam, że tak może być, ale tutaj ważna informacja jest taka, że rynek wybronił poziom, że tutaj zarespektował poziom FIBO, poziom, o którym mówiliśmy już od, nie wiem, 2 tygodni na pewno wspominałem, że te miejsca spadku były, rynek wypełnił i się odbił, czyli już te dołki są nieprzypadkowe. Bardzo ważna informacja dla nas. Przechodzimy dalej. CLZ, zobaczmy rynek ropy. Na WTI też idziemy zgodnie z planem. Tutaj zobaczę ten układ harmoniczny. Ja go pokazywałem go nie tak dawno, kilka dni temu. Mówiłem, prosiłem, żebyście pamiętali o tym setupie. On się troszeczkę rozwinął, bo mamy jeszcze tutaj w 161. Zobaczcie, o właśnie.
Tak jest, 161, idziemy i też sytuacja ciekawa, dlatego że mamy ZZB, mamy dwa poziomy, dwa wsparcia. Na jednym jesteśmy tutaj już, ja mimo wszystko go jeszcze nie atakuję, bo jest godzina troszeczkę nieodpowiednia do tradingu, bo jest 12, tak, no samo południe, więc na pewno czekam na sesję amerykańską, ale coś na rzeczy jest, za chwilkę doprecyzujemy dlaczego. Tu mamy kolejny poziom, tutaj mamy mierzenie tego wzrostu, no i myślę, że to, co najważniejsze, doskonale widać, prawda? Na jakich poziomach stoją te wsparcia? Na 50, 50 ropę lubi, tak? Mamy 38, mamy ZZB, no bardzo ładnie 64,80, 64,24. Te wsparcia są na dzisiaj. Może być ciekawie w kontekście odbicia i ponownego zejścia, więc biorę to również, moi drodzy, pod uwagę. Tutaj Rafał napisał, że mam zbyt blisko mikrofon, dajcie znać, jak tam z tym mikrofonem. Faktycznie może go zbyt mocno podgłośniłem, więc mogę go troszeczkę odsunąć. Dajcie znać, ale wydawało mi się, że jest ok. Przechodzimy dalej. Gaz ziemny, tak? N, G, Z. Zobaczmy D1. Zobaczmy 4-godzinówkę. Tak, tutaj widzę, że wybroniliśmy na dywergencji tego one-to-one, idziemy wyżej. No, z D1 jest taki setup też, który należy wziąć pod uwagę, bo ja o nim już mówiłem z 2 tygodnie temu. To jest D1, więc jedynie przypominam, jest ok, tak? No to dobrze, bo już wiecie, nie chcę nic kombinować. Mamy X na górze, a punkt B na tym 61 i ten poziom był pokazywany. O nim mówiłem, że to może nam posłużyć do tego, żeby się skończyć budował, czy po prostu wypełnił układ. Wypełniła formacja. Formacja harmoniczna jest wyżej, 3,44, 3,54. No i tutaj mamy punkt D, tu mamy zakończenie, tutaj ta fala CD wzrostowa, zobaczcie, przy tym wolumenie na D1, zobaczmy, czy jest zgodność z 4-godzinówką, ale wydaje mi się, że widziałem tam popyt, tak, jest. Więc tutaj no pamiętajmy, że te mierzenia takie kluczowe, odbicia, punkt D, czy też wypełnienie całej formacji, to już wyżej, 3,45, 3,54. Tutaj pamiętajmy ten punkt D, no jak i cały układ harmoniczny może się pojawić. No dobra, lecimy dalej, przechodzimy już do indeksów, tak? Przechodzimy do indeksów, zobaczmy S&P. Zobaczmy, moi drodzy, S&P, jak to wygląda. Zewnętrzne mierzenia, proszę zobaczyć, zaatakowane. No to już jest to, o czym mówiliśmy i nawet nie sądziłem, powiem wam szczerze, że tak szybko, bo wczoraj na niedzielę odprawie mówiłem o tym, że tak szybko te setupy zostaną zrealizowane. Zobaczcie, 161 uderzone, 6680, tam był ten poziom, prawda? Nawet już widzę z głowy.
Pamiętam. Świetnie to wygląda, uderzenie w FIBO mamy, prawda? Zobaczcie, 161, na górze mamy Xa, więc potencjalny układ harmoniczny tutaj się znajduje. Jedynie przypomnę, bo o tym była mowa, mamy X, A, B i ta druga część układu, czyli fala CD idealnie, szybko, dynamicznie się wypełniła i uderzyliśmy w 161. To jest bardzo ważna informacja, że dzisiaj sesja amerykańska może być arcyciekawa, nie tylko na S&P, ale również, zobaczcie, na Nasdaqu to samo, tak? Mamy co? Mamy uderzenie FIBO 161. Sytuacja, jeżeli chodzi o formację harmoniczną, bardzo podobna, tak? Struktura falowa na górze mamy X, zobaczcie, pierwsza część układu X, A, B, B, C i punkt D na FIBO. Mamy 24, 460, 463, tak? Dobrze mówię? 24, 660, przepraszam, 660. 660, 663. Także tutaj no, bardzo ciekawie. Zobaczmy jeszcze DAX-a niemieckiego. Na H1 tutaj te lokalne one-to-one podpowiadacie. Tak, widzę, już je widzę i pokazuję. W one-to-one się poruszamy na DAX-ie. Oczywiście bierzemy pod uwagę możliwe zrzucenie i ewentualne zaatakowanie. Zobaczmy, tutaj mamy 1 do 1, tutaj mamy one-to-one, a tutaj też mamy one-to-one. No rynek to broni. Na pewno dla zasady, prawda? No dodajemy POFA pomimo ostatniej fali, tutaj 50-61. Dwa poziomy są ciekawe. Nie mogę powiedzieć, że 50 jest lepsza, bo jak zobaczymy tutaj wcześniejszą reakcję, proszę zobaczyć, typowy ZZB, czyli to, co było oporem 23, 24, 5 września, na zasadzie testu może stać się mocnym wsparciem 23 721, ale 61 mamy tutaj 23 687. No dwa poziomy. Ja bym powiedział, że w tym momencie na DAX-ie technicznie dwa bardzo ważne wsparcia wynikające z mierzeń FIBO znajdują się troszeczkę niżej. No i waluty. Waluty na zakończenie. Dołek na dolarze był do wyłapania, piszecie. Tak, był do wyłapania. Mówiłem o tym wczoraj, prosiłem, żebyście pomierzyli POFA. Mówiliśmy też o tym, że tutaj no co prawda troszeczkę nadbite, ale ten ZZB, bo o tym była mowa i prosiłem, żebyście pamiętali dokładnie tę strefę, prawda, bo tak omawialiśmy jako obszar FIBO, więc doskonale to widać, że rynek zareagował. Tutaj te szczyty się okazały bardzo kluczowe, 19, 22 dzień września, potem widzę jeszcze przetestowany 24, no i mamy atak dzisiaj, tak, mamy atak z samego rana, ZZB, wybroniliśmy wzmocnienie 61, a na dolarze 61 bardzo dobrze pracuje, no i odbijamy. Tutaj pamiętajmy, żeby wziąć pod uwagę ewentualnego one-to-one'a, bo sam zasięg tego pierwszego odbicia, to co widzimy w tym momencie na dolarze, może wypełnić jedynie one-to-one'a i dostajemy cofkę. Dużo takich setupów widziałem, że rynek wypełnia lokalnego one-to-one'a, łapie blokadę na FIBO, łapie blokadę na geometrię, na przykład tutaj 3,6490 i schodzimy dalej w dół, testujemy ponownie dołek z dzisiaj na tak zwanym reteście, więc ta ponowna szansa, ponowny test tej linii układu, tych dwóch linii może nastąpić, ale w tym momencie one-to-one się bardzo ładnie wypełnia. Kiedy kolejne spotkanie edukacyjne? Widzę, padło pytanie. Moi drodzy, we wtorek i robimy spotkania. Jutro Druga część, pierwsza się okazała no, małym, nawet większym, bym powiedział, wcale nie takim małym sukcesem. Widzę, że ten projekt był potrzebny, otwarty, darmowy oczywiście. Jutro będzie niespodzianka, otrzymacie 5 istotnych elementów, które u mnie się sprawdziły w momencie, jak starałem się uczyć tradingu, czy doskonalić, jeżeli chodzi o moje podejście, ćwiczenia, prowadzenie dziennika i tak dalej. Spisałem to w 5 punktach, dla wszystkich jest przewidziana właśnie ta niespodzianka. Otrzymacie gotowe opracowanie, także wystarczy się zapisać. Jutro godzina 18, drugie spotkanie, bardzo ważne spotkanie, już bardzo praktyczne, z cyklu Wielki Kurs Tradingu. Ok, więc proszę pamiętać, żeby dołączyć, zapisać się, macie link na czacie. Ja przechodzę dalej. Szybki rzut oka na etka, na funta, co tam na walutach się dzieje. Na walutach też widzę tutaj moment zwrotny, no jest, prawda, też jesteśmy na tym ZZB, też ten poziom był pokazywany, no i cena bardzo ładnie, no to są takie, powiem wam, moje ulubione setupy, jeden z ulubionych, prawda, bo takich stałych setupów, czy na strzałkach, czy na tym najnowszym systemie, no jest już naprawdę dużo. To jest taki, można powiedzieć, klasyczny setup oparty na ZZB, czyli element price action z FIBO, prawda, no bo wszelkiego rodzaju potwierdzenia są na poziomie FIBO, no i tutaj widzimy 1,1730, rynek zaczyna odbijać, także podobnie jak na dolarze, też mamy korektę, też mamy one-to-one'a i to się już wypełniło, zobaczcie, to się już wypełniło. Ja bym tutaj jeszcze, żeby nie było zaskoczenia, dołożył POFA. Mierzymy pomiar ostatniej fali, 50-61 są poziomy na euro, na funcie bardzo dobrze działają. Także tutaj to zejście może być 1,1698, 1,1689, nawet na zasadzie ruchu trójfalowego, czyli to, co widzimy, to zrzucenie może być fala A, podbicie pod B i zejście falą C, prawda? A wszystko odbywać się może bardzo blisko poziomu FIBO. Zobaczmy GBP USD, sytuacja też widzę tutaj z tym zejściem i zatrzymaniem. No, zatrzymanie na poziomie, moi drodzy, to jest magia FIBO, zobaczcie. To jest idealny, idealny przykład, 61, proszę zobaczyć ZZB, to o czym mówiłem przed chwilą w kontekście euro-dolara, wystąpiło idealnie na setupie, są tak zwane setupy łączone, setupy skorelowane, czyli na rynkach, które technicznie wyglądają podobnie. No i ten wykres jest na rynku spadkowy, na funcie tak samo, tam był ZZB i na funcie również jest ZZB, wzmocniony FIBO, dlatego powiedziałem, to są moje ulubione setupy, no bo mamy 61, widzimy, mamy ZZB, czyli ten dołek z 22 w tym momencie na reteście jest oporem, prawda? Zasada zmiany biegunów wzmocniona precyzją FIBO 61. Pięknie odbijamy, tutaj duża szansa, że będziemy atakować poziomy, już wam mówię jakie, bo oczywiście tutaj bardzo często ma zastosowanie to podejście od poziomu do poziomu. No i jeżeli odbijamy od 61, to bardzo duże prawdopodobieństwo, że idziemy na 61, ale układu tego ostatniego, zgodnie z definicją POFA, prawda? 1,3371, 50 po drodze, też pamiętajmy. Ja może zaznaczę dwoma kolorami, żeby każdy sobie te poziomy u siebie też na niu zaznaczył. Od oporu czerwonego odbiliśmy, natomiast zielone poziomy, mocne wsparcia 50 i kolejno niżej 61. Znajdują się tutaj 1,3388, 3,71. Także dołki na walutach uważam, że przed nami. Bitcoin bardzo ładnie wytrzymał to 161, o które się troszeczkę bałem, ale widzę, że odjeżdżamy, więc faktycznie FIBO odwróciło Bitcoina, a waluty wypełnia. Więc dzisiaj to już tyle. Słyszymy się o 18 na wyzwaniu. Serdecznie zapraszam. Wyzwanie Fibonacciego odbywa się w każdy poniedziałek, nasze edukacyjne spotkania o 18. Jutro o godzinie 18 wielki kurs tradingu. Macie zaproszenie na czacie, a w środę robimy live'a. Robimy live'a, moi drodzy, nauka inwestowania online. Tym razem rozgrywamy sesję nie europejską, tak jak było ostatnio, tylko sesję amerykańską, godzina 16. Więc serdecznie zapraszam. Bardzo intensywny tydzień, jak zawsze nam się zapowiada.